Kulinarne Potyczki to program pełen kuchennych wyzwań, ale nie tylko. To także wyprawa na polską wieś, pełną smaków, na której tradycja spotyka się z nowoczesnością. Co z tych spotkań wynika, zaraz się Państwo przekonają. A dokąd dziś wędrujemy? Na Kujawy i na Pomorze.
Kłobia na Kujawach w blasku zachodzącego słońca. We wsi życie koncentruje się wokół ochotniczej straży, do której należą również panie z koła gospodyń.
I tu jest odwaga potrzebna i, i w straży tak samo.
Mieszkańcy współpracują dla dobra wsi. Razem zawsze jest raźniej.
Wśród pań są mamy naszych uczniów, więc jest taka rodzinna atmosfera.
Przy każdych imprezach strażackich biorą czynny udział. Nigdy panie nas nie zostawią w potrzebie.
Dlatego dopingu podczas kulinarnych potyczek nie zabraknie.
Zastanawiałam się, czy nasze panie będą też startowały i się okazało, że tak. Więc bardzo się cieszę.
I to jest właśnie obraz kujawskiej wsi. I jeśli to, co panie przygotują dla nas dziś w kuchni, jest równie piękne i równie smaczne, jak te dekoracje, które przed chwilą widzieliśmy, to czuję się zaproszona. Mogę na to liczyć?
Oczywiście.
Tak, zapraszamy.
Wszystko będzie smakować nawet jeszcze lepiej, niż pani sobie to wyobraża.
I, i lepiej niż wygląda?
Tak.
Świetnie.
Pojezierze Brodnickie, lasy i jeziora, a wśród nich gmina Górzno. Prężnie działają tu panie, organizując różnorodne zajęcia i imprezy.
Koleżanka prowadzi rękodzieło, uczymy się różnych rzeczy, wyjeżdżamy na warsztaty. Wachlarz mamy szeroki.
Dzięki temu tradycja w gminie nie ginie.
Są nośnikiem tradycji, wiedzy przekazywanej z pokolenia na pokolenie.
Tym samym uczestniczą w życiu kulinarnym gminy. Bez nich świat nie byłby tak kolorowy i wesoły.
Panie z kół gospodyń wiejskich są takimi osobami, które lubią obcować z innymi, poznawać ich.
Spotykamy się, żeby się odprężyć i razem miło ze sobą porozmawiać przy wspólnym stole.
Górzno najpiękniejsze miejsce na ziemi. Tak można podsumować tą naszą wizytę w Górznie. E, najpyszniejsze również?
Oczywiście, że najpyszniejsze.
E, macie na koszulkach rybę. Czy to oznacza, że my dzisiaj będziemy delektować się rybą w waszej kuchni?
Tak, oczywiście. Na drugie danie nowoczesne przygotujemy karpia w nowej odsłonie, złowionego z naszego jeziora, także myślę,
Nowej odsłonie.
Także i tradycji stanie się zadość.
i stanie się zadość.
Dlaczego o tej tradycji? Bo to jest pierwsza nasza konkurencja, czyli tradycyjne danie pochodzące z rejonów, z których przyjechały panie. Druga konkurencja to tradycja w nowoczesnej odsłonie. Myślę, że panie bez problemu poradzą sobie z tymi zadaniami, a ocenią to Walentyna Jałocha i Bartłomiej Witkowski.
Walentyna Jałocha, współautorka książki Europa w kuchni, uczestniczka programu Europa da się lubić, bywalczyni konkursów na całym świecie, jedna z niewielu kobiet certyfikowanych na międzynarodowego jurora kulinarnego, kobieta z charakterem i niezależnością w ocenach konkursowych dań, uważa, że Polska naprawdę dobrze smakuje. Bartłomiej Witkowski, szef kuchni, popularyzator tradycyjnych potraw w nowoczesnym wydaniu, podkreśla, że pamięć o naszym pochodzeniu jest bardzo ważna i dlatego stawia w swojej kuchni na smaki lokalne i regionalność. Uważa, że podstawą smacznego jedzenia są dobre polskie produkty.
O, choć kujawska kuchnia słynie raczej z takich biednych potraw, to panie mają dla nas dzisiaj mięso. I będzie to gulasz.
To mięso, o, które <laughs> nazwane gulaszem, w tra- tradycyjnie było świeżonką. To było po uboju tucznika, a w, prawie w każdym gospodarstwie były hodowane tuczniki. Ze świeżej łopatki gospodyni przygotowywała tak zwaną świeżonkę.
Taki nasz polski gulasz, bo
Tak.
Z warzywami.
oprócz polskiej wieprzowiny są też nasze produkty takie, które dookoła można zebrać.
Tak, tak, tak. A że blisko nas są lasy, więc też dokładamy suszone grzyby, bo tego było u nas no, dużo.
Dużo.
Suszone grzyby, marchewka
Cebulka.
I cebula.
cebula. Proszę zabierać się do pracy. Pomorze gorsze być nie może. Tutaj dzisiaj także wieprzowina, schab.
Tak, schab z, z kością.
Kością.
Nasze mamy, babcie, kiedyś jak przychodził rzeźnik, on y, nie oddzielał kości od schabu, tylko y, zostawiał i one go tak robiły, tak, przygotowywały.
Tak przygotowywały, taki po prostu pieczony w sosie własnym.
Tak, tak, w sosie własnym. My mamy dzisiaj y, w sosie śliwkowym.
Sprawdźmy, co będą oceniać nasi jurorzy.
sto punktów dajemy dla pań dzisiaj.
Od razu?
Za smak, za wygląd i związek z tradycją. Dzielimy to. Smak sześćdziesiąt punktów, wygląd dwadzieścia i związek z tradycją, czyli jak panie uargumentują to, że to jest tradycyjne danie, dajemy również dwadzieścia punktów, sto razem.
Całości.
Życzymy powodzenia i smacznego gotowania.
Dziękujemy i życzymy powodzenia koleżankom.
My również koleżanką.
Również.
Schab z kością to jest taka męska sprawa. Bartka chyba tutaj przywołamy w związku z tym.
Tak, jak najbardziej, jak najbardziej.
Męska, męska, ale tak jak podpatrywałem i patrzyłem na menu, no liczyłem na takiego, na taki schab z kością, ale rozbijany, taki panierowany, ale tutaj widzę, że też fajnie się dzieje, bo jest schab w całości.
Tak, jest schab w całości z kością, y, przyprawiony y, różnymi przyprawami, takimi y, z, y, dostępnymi, jak kiedyś były.
Dostępnymi w dawnych czasach.
To znaczy majeranek, sól, pieprz, y, cebula, czosnek y, oraz lubczyk i do sosu, do pieczenia dodajemy suszone śliwki.
Czosnek.
Czyli do pieczenia suszone śliwki i na bazie tego sosu będziemy robić sos.
Też tak. Będziemy sos śliwkowy.
Są buraki, tu jest kasza.
Czyli związek z tradycją jakby jest zachowany, rozumiem, tak?
Jest. Tak, oczywiście zachowane.
U was to się robiło.
Tak, tak, u nas to się robiło. Z kaszą lub, lub z ziemniakami. My dzisiaj przygotowałyśmy kaszę.
Ale takiego panierowanego też robicie?
Te oczywiście, że robimy.
Życzę powodzenia i smacznego gotowania.
Dziękujemy, dziękujemy.
To teraz pani Walentyna zgłodniała.
Zgłodniałam, bo w zasadzie tak, świeżonka to jest mięso, które nie tylko dorośli jedzą, jedzą również dzieci, ze względu na to, że kawałki mięsa są malutkie i bardzo, bardzo atrakcyjnie wyglądają w ogóle na talerzu.
A rzeczywiście.
Zanim ta świeżonka wyląduje na przykład w garnuszku, to najpierw podsmażacie.
Tak.
I widziałam, że tak, żadnej mąki, nic kompletnie.
Nie, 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 nie,
Nic kompletnie.
Samo wyłącznie tylko mięsko.
nie.
Tak.
Na smalcu,
Musi odpaść
Tak.
na smalcu.
na smalc.
Wieprzowina na smal.
No właśnie. I do tego jeszcze później dodajecie jakieś warzywka?
Liść laurowy, ziele angielskie, pieprz naturalny, majeranek i e, marchewka i dużo przesmażonej cebuli.
Tak. Kiedyś coś takiego robiłam, tak jaką świeżonkę i na początku, zanim dodałam właśnie to mięsko, to jeszcze na tym smalczyku podsmażyłam czosnek.
Aha.
I ten czosnek w tym smalcu po prostu został. I dopiero później ten czosnek pozdejmowałam z tej patelni i już zaczęłam kroić tam, słuchajcie, smak tego niesamowity.
Pewnie tak. Mhm. Żeby też nie był gorzki.
Co mamy tutaj? Pęczak z grzybami.
Tu pęczek z grzybami.
Idę posmakować zaraz.
Proszę bardzo.
Zobaczymy. Odgrzewamy delikatną odrobiną bulionu, czy tak po prostu?
Tak jest. Tak po prostu.
Na koniec masła trochę będzie.
T- yy, tak.
Warzywa widać, bo nie są rozgotowane, także akurat mniej więcej super. A zapach? Oj. Oj, super.
Tyle dziś mięsa w naszej kuchni, że pora zmienić smaki. Pyszne, małe, słodkie. Rogale wypełnione wiśniami. Rozmarzyłam się. A można je znaleźć na liście produktów tradycyjnych. Prosto z Pomorza.
Ziemia pomorska słynie z wielu dań i słodkości. Jednym z rarytasów są rogaliki z wiśniami wpisane na listę produktów tradycyjnych. Do dzisiaj są one jednym z podstawowych smakołyków, które pojawiają się na stołach przy wielu okazjach.
Święta, jak są urodziny albo wnuczka ma, wtedy rogaliki są pieczone.
Rogaliki stały się wizytówką Pomorza, dlatego często panie z kół gospodyń wiejskich razem przygotowują te specjały.
Jedna przyniesie wiśnie, inna mąkę i napieczemy rogalików dla całych naszych rodzin. Tak samo w domu to kultywujemy z wnukami. Wnuki, dzieci przede wszystkim bardzo lubią bawić się przy stolnicy z babcią, nie? Nakładać wisienki.
Historia rogalików z wiśniami sięga lat pięćdziesiątych. Były dostępne w piekarni cukierni w Chojnicach. I tak ta tradycja przetrwała do dzisiaj, a gospodynie korzystają ze starego, sprawdzonego przepisu.
Przede wszystkim muszą dobrze robić drożdże. Ważne jest też, żeby ten Malec, który jest, on ten nadaje tym rogalikom ten, ten smak, to coś.
I do tego koniecznie wisienka. Nie na torcie, a w rogaliku.
Próbuję.
Jest tasak.
Jest, ale
No i teraz się wkroić w tę kość.
No właśnie.
Idę pomóc.
Przyniosę ten drugi może, co?
No.
Ten drugi przynieść?
Nie, ten, drugi, Tak?
Chyba pomożemy. Mogę?
Jeszcze ewentualnie możemy przynieść.
No pewnie. Kroimy. Sam sobie pokroję, sam będę jadł.
Podziel się ze mną, bardzo cię proszę.
Nie wiem jak wy, ale ja słodkości mam na dzisiaj dość. Zaczynamy od schabu?
Tak.
Tak jest.
Bardzo proszę.
Mhm.
Delikatnie. Mógłby być bardziej soczysty.
Mhm.
Dosłownie
Odrobinę więcej.
kilkanaście minut wcześniej wyciągnięty już by był ekstra. Sos śliwkowy pasuje jak ulał, bardzo dobrze, bo schab i w ogóle mięso yy, wieprzowe z owocami się bardzo dobrze łączy.
Mhm.
Akcent tutaj taki jesienny tych grzybów z kaszą. I świetne buraczki bardzo fajnie przełamują.
Próbowałam właśnie schab. Im dłużej mięso, przepraszam, się gotuje lub smaży się, tym ono jest bardziej twarde.
A wydawać by się mogło, że im dłużej, tym bardziej miękkie.
Przy schabie mamy odwrotną sytuację. Bardzo dziękujemy.
Widzę w waszych oczach głód polskiej wieprzowiny.
Zapraszamy. Moim zdaniem jest bardzo smaczne.
Tak.
Fajnie się to przełamuje, bo jest ten balans smaków i słony, i, i, i pieprzny.
Mhm.
A co jest najważniejsze właśnie w tym gulaszu, ponieważ nie może być mdły przede wszystkim.
Tak jest.
Fajnie ten grzybek suszony tutaj też działa. Także no, gratulacje, bardzo dobre danie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.
To jest ten moment, kiedy za chwilę usłyszymy, jaki jest werdykt jury. Mają państwo jakieś przypuszczenia? Ja tym razem nie.
Drogie panie, musieliśmy jeden punkt odjąć za ten schab, ponieważ, no tak jak mówiliśmy, powinien być lekko bardziej dociągnięty, więc mamy dziewięćdziesiąt dziewięć punktów na sto, bo wygląd i związek z tradycją i w ogóle było to bardzo dobre danie.
Tak.
Ale musimy być sprawiedliwi i panie K G W Kłobianki sto punktów równe, no pyszny gulasz. Nie było do czego się przyczepić, gratulacje.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Nie wiemy, co się stało. Był schab lekko twardy, no ale zobaczymy, co będzie dalej.
W pierwszej rundzie mieliśmy do czynienia z wieprzowiną, z mięsem, a w drugiej rundzie będą to ryby. Tradycja połączona z nowoczesnością. Ja bym do pani się zwróciła takimi słowami. Ludzie się dzielą na dwie grupy. Grupa numer jeden uwielbia śledzie, grupa numer dwa,
Tak.
Nienawidzi wręcz.
no delikatnie mówiąc, nie przepada.
Nie lubi. Nie lubi.
W jaki sposób tego śledzia chcecie dzisiaj podać, żeby on był nie tylko tradycyjny, ale i nowoczesny?
No, na cieście marchewkowym i to jest takie przełamanie smaków słodko-słonego z dodatkiem śmietany.
Tak. I śmietany. Jak to kiedyś był ten śledź w śmietanie, tutaj będzie
Śledź w śmietanie, ale na cieście
I on zawsze...
śmietana, ale na cieście marchewkowym podane.
marchewkowym.
I śledź lubił te właśnie takie słodkie smaki, bo i cebula, i
Tak.
Tak.
jabłko, które się wkrajało do y, śmietany, dawało
Tą
Tak, to
mu tę słodkość.
słodycz.
słodycz. No.
I tak y, rzeczywiście podawało się tradycyjnie śledzia na Kujawach.
Cyjnie.
Tak.
W każdy piątek.
Tak, w każdy piątek.
Proszę się zabierać do pracy.
Dziękuję.
Ryba kontra ryba. Z karpiem jest pewnie troszkę lepiej, czyli nie dzielą się ludzie na te dwie grupy.
Chyba wszyscy lubią, tak.
<laughs> Większość lubi karpia.
Przeważnie.
W jaki sposób panie podacie karpia?
My y, moczyłyśmy go w kompocie agrestowym. Tak.
Tak. O czymś takim nie słyszałam, ale spodziewam się, że jest to sposób na to, żeby pozbyć się tego takiego specyficznego smaku i zapachu.
Y, to też. Tak, smaku, żeby, tak, żeby nie czuł y, takim mułem, błotem, żeby pozbyć się takiego szlamu.
I co dalej się z nim stanie, z tym karpiem?
Po prostu usmażymy go.
Proszę bardzo. <laughs> Kto jest w grupie Uwielbiam śledzia? No i teraz kogo ja mogę tutaj wysłać?
Całe jury. Ja podejdę do pań, ponieważ no, śledź mi bliskim daniem jest i produktem, którego, który uwielbiam tak naprawdę, ale śledź musi być śledziem.
Tak.
Musi być dobrze wymoczony, ale też nie za bardzo.
Nie za bardzo.
No i teraz mamy go wymoczonego i w oleju, tak? Tak. I to jest wszystko.
Tak, lekko. Wszystko.
Ale tu widzę to ciasto.
Tak.
Ja się zabieram z wami za to ciasto.
Zapraszamy.
Bardzo proszę.
Ubijamy dwa jajka z cukrem.
Tak. Tak, dosypujemy, ubijamy najpierw, później dosypujemy stopniowo cukier pomału. Dodajemy olej leciutkim strumieniem.
Dobrze.
Dodajemy. I potem wyłączamy mikser i dodajemy s- y, marchewkę, którą wymieszamy i suchy produkt też wymieszamy tylko łyżką. I kładziemy na brytwannę.
Przyczynię się trochę do tego dania, żeby nie było, że ja tutaj...
No, tak.
No, że, że tylko siedzę i smakuję i tylko jem.
Tylko jem.
Niesamowita historia z tym ciastem, bo jakby połączenie deseru troszkę ze śledziem to może być ciekawe.
Tak.
Życzę powodzenia i czekam na to danie z niecierpliwością, naprawdę.
Dziękujemy.
To może być fajne. Jak karp pachnie? Fajnie, bo nie pachnie tą rybą.
Agrestem.
Kwaśne czy słodkie?
Słodki, agrestowy, wyrazisty, bardzo mocno skondensowany smak. Dlatego jestem pewna, że karp w ogóle nie pachnie rybą.
Tak.
Na patelni widzę, że podgrzewa się olej.
Tak, pod... Olej, tak.
Olej, tak.
Wkładacie czosnek. Można było nawet troszeczkę dłużej jeszcze
Żeby olej.
Tak?
podtrzymać, bo tak, takie na złoto i
Mhm.
Aha.
wtedy bardziej jakby ta oliwa jest przesiąknięta tym
To tym
Przesiąknięte.
czosnkiem
No.
czosnkiem.
i zapach jest całkowicie inny.
Inny.
Przypuszczam, że ta nutka nowoczesności to jest
To
Tak, to jest
właśnie
jest właśnie
agrest.
to.
To jest agrest.
agrest.
Kto wpadł na ten pomysł?
U mnie w domu zawsze się robiło karpia w samej śmietanie.
Tak.
W samej śmietanie, ale że po prostu rodzinie się znudziło, coś trzeba było ulepszyć, coś unowocześnić.
Innego.
Do tradycji dodałyście nutkę nowoczesności.
Tak, nowoczesności.
Super.
Boże, boję się tego smaku.
Czemu?
Nie, no nam smakowało, nie?
Nie, dobre było.
Bardzo dobrze.
Mm.
Hmm?
Słoniutki.
Mi się wydaje, że się przypala na tej patelni.
Mm-mm, ja zawsze smażę.
Dobra.
Nie, nie, dobrze.
Groch z kapustą, znany głównie z wigilijnych stołów, a warto go robić na co dzień, bo groch, zgodnie z wierzeniami ludowymi, leczył choroby, a w połączeniu z kapustą przynosił urodzaj. Znają Państwo lepszą zachętę?
Przepis jest prosty, trzeba mieć kapustę, groch, cebulę, przyprawy i tłuszcz. W wersji postnej roślinny, w innej zwierzęcy. Danie znane jest w wielu domach z wigilijnej wieczerzy.
Moja babcia to robiła, moja mama, no i ja też.
Groch z kapustą występował na Kujawach już w dziewiętnastym wieku. Danie opisywał etnograf Oskar Kolberg. Znalazło się również w regionalnych przyśpiewkach.
To jest danie typowo z kuchni chłopskiej. Swego czasu ono gościło praktycznie na co dzień, bo łatwo było się tym najeść, mieć uczucie sytości, dawało siłę do pracy w polu.
Dzisiaj groch z kapustą podaje się głównie w Wigilię. Jest jednym z tradycyjnych dań, a o to zarówno w święta, jak i na co dzień wiele gospodyń potrafi zadbać.
Nie idziemy na skróty, staramy się wszystko wykonywać same. W zachowaniu właśnie tej tradycji, tego co nam zostało przekazane przez nasze babcie.
Przepis na groch z kapustą również jest przekazywany z pokolenia na pokolenie. Dzisiaj znajduje się na liście produktów tradycyjnych w województwie kujawsko-pomorskim. Potrawa znana jest też w innych regionach, choć podawana nieco inaczej. Na przykład na Mazowszu z ziemniakami, na Podkarpaciu z kaszą.
Szczerze powiem, że jeśli tak wyglądają u pań i tak wyglądają u pań postne dania, to nie wiem jak wy, ale ja przechodzę na post. Na zawsze. Najpierw ciepłe danie, pozwolicie panie.
Tak. Tak, tak, pozwolimy.
Ta nowoczesność w tej kuchni, a szczególnie właśnie w tej potrawie, wam się udała.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Bardzo fajnie, że ten karp jest gdzieś ukryty, powiedzmy, ten jego specyficzny zapach i smak. Ukryty w tych owocach, w tym agreście, w tej śmietanie. No coś, czego ja też nie jadłem, także też nowoczesność tutaj spełnia swoją rolę. I dobre przygotowanie, dobrze usmażony, dobry sos. Także danie na, na piątkę. Naprawdę, danie na piątkę, bardzo dziękuję.
Dziękujemy.
Bardzo smaczne danie.
Czuję, że jesteście grupą karp.
Mhm. Jesteśmy grupą y, rybną w ogóle, więc jakby zapraszamy tego śledzia.
Ja bym dała troszeczkę cieńsze te kromki tego ciasta marchewkowego, bo
Aha. Okej.
Na rzecz śledzia.
tak.
Tak?
Mhm. Nie?
Być może tak naprawdę kontrast tylko jakby ilości tego ciasta do śledzia.
Mhm.
Mhm.
Wiadomo, śledź tutaj gra główną rolę.
Tak.
Tak jak karp troszkę został wyciągnięty, ten smak jego i bardzo dobrze, tak tutaj też dobrze, że nie został ten śledź zabity właśnie moczeniem w tej wodzie.
Tak.
Pomysł i wykonanie tego, i estetyka, i smak. Uważam, że to też jest bardzo perfekcyjnie zrobione danie. Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy również.
Wydaje mi się, że to nie będzie łatwe zadanie, bo dzisiaj wszystko smakowało. Nie zazdroszczę wam mm, tego werdyktu.
Są to trudne wybory, trudne decyzje.
Tak.
Dziś tak naprawdę dla Górzna przyznaliśmy sto dziewięćdziesiąt dziewięć punktów. Jeden ten punkt, który za schab.
Za ten schabik został jakby odliczony.
Tak.
No i powiem szczerze, no tylko ten jeden punkcik była różnica, bo tam Kłobianki.
Kłobianki dwieście punktów i tym samym muszą wygrać dzisiejszą konkurencję.
Brawo!
Brawo, gratulacje. Emocje były bardzo duże. Denerwowałyśmy się, ale myślę, że wszystko skończyło się dobrze. Cieszymy się, że wygrałyśmy, chociaż nasze koleżanki też wypadły bardzo dobrze. Zaprzyjaźniłyśmy się przed programem, także myślę, że nawet będzie, że może kiedyś się spotkamy.
Polska smakuje.
Dziękujemy bardzo.
Ale zawsze trzeba wziąć pod uwagę, przynajmniej mówię, tak jak mówiłam na temat schabu
Dziękujemy. Wszystkiego dobrego.
Bardzo, bardzo dziękuję.
czy coś takiego.
To było wspaniałe gotowanie. Pyszne.
Jak bardzo regionalna kuchnia może zaskakiwać, ile smaków można w niej połączyć, o tym przekonaliśmy się dziś w kulinarnych potyczkach. Te dania są też świetną inspiracją na nadchodzące święta. Będziecie Państwo próbować? Ja na pewno. Do zobaczenia za tydzień.